Chcesz pozbyć się negatywnych myśli? Zapomnij, nie da się. To nie działa. I im bardziej z tym walczysz, tym bardziej to rośnie. Każda myśl, którą chcesz wyrzucić z głowy, zaczyna w niej krzyczeć jeszcze głośniej. Twój mózg nie ma przycisku usuń, ma tylko skup się. Więc im bardziej skupiasz się na tym, żeby nie myśleć źle, tym gorzej się czujesz. Nie chodzi o to, żeby pozbywać się myśli. Chodzi o to, żeby przestać traktować każdą z nich jak prawdę. Gdy pojawi się coś trudnego, nie analizuj, nie walcz, nie uciekaj. Usiądź i skup się na czymś realnym, na oddechu, na dźwiękach wokół, na rytmie serca. To, co teraz czujesz, to życie. To, co masz w głowie, to tylko echo. Kiedy zaczniesz to rozróżniać, negatywne myśli przestaną mieć nad tobą władzę. Nie znikną, ale przestaną kierować twoim życiem. Chcesz wiedzieć, jak zrobić to krok po kroku? Obejrzyj cały film na naszym kanale. Link w bioopisie.